Witam. Dzisiaj w filmie będzie, jak łatwo pomylić niedobór fosforu ze szybkim wzrostem pomidora. Tutaj zobacz, łodyga jest lekko fioletowa na samej górze przy stożku wzrostu. Liście na stożku wzrostu są też lekko fioletowe, a sam stożek wzrostu ma lekkie przebarwienia przy samych ogonkach liściowych na jasno-żółto. I nie jest to niedobór azotu, tak samo nie jest to niedobór fosforu, a jest to po prostu szybki wzrost pomidora w dogodnych warunkach. Także nie panikujmy, nie opryskujmy ani azotem, ani fosforem. Ten pomidor w ciągu kilku dni podrośnie jeszcze wyżej i te wszystkie liście zrobią się ładnie zielone, tak jak tutaj na dole. Tak samo pod spodem nie będzie żadnych oznak niedoboru fosforu. Także morał z filmu jest taki, że nie zawsze fioletowa łodyga czy liście pod spodem to jest oznaka niedoboru fosforu. Także to by było na tyle w tym krótkim filmie. Cześć.